Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z frekwencji. Jest 2000 uczestników, zawodniczek i zawodników w różnym wieku, bo mamy kategorię nawet plus 60. Zawodnicy pomimo deszczu, pomimo tego, że co chwilę wieje wiatr i pada, a temperatura myślę, że jest odpowiednia, stawili się na mecie i wszyscy w komplecie ukończyli nasz bieg. Jeśli chodzi o miejsce, to rzeczywiście Katowicki Park Leśny Muchowiec to takie miejsce, taka kolebka rekreacji, taka kolebka sportu w Katowicach, miejsce do uprawiania tej rekreacji, do Nordic Walking, biegania do rolek. To najlepsze miejsce do organizacji biegów, dzięki temu też miasto nie jest zamknięte i zawodnicy bardzo lubią to miejsce, chwalą i biegacze są zadowoleni z tej trasy. Dziękujemy bardzo serdecznie sponsorom. Przede wszystkim podziękowania dla głównego organizatora Akademii Wychowania Fizycznego imienia Jerzego Kukuczki w Katowicach. Jako główny organizator tutaj dba o wszystko, natomiast udostępnienie terenu dziękujemy partnerowi głównemu, czyli miastu Katowice oraz sponsorom półmaratonu, czyli PKO, sponsorom biegów tych krótszych, czyli na 5-10 km, czyli Salomon i Suunto. Tak naprawdę widzimy to, że sport cieszy się coraz większą popularnością. Dziękujemy partnerom, że nas wspierają, bo dzięki temu jesteśmy w stanie zorganizować ten bieg na takim poziomie, jak widzimy.
Bieg jest jeden w swoim rodzaju i zapraszam wszystkich biegaczy do Katowic.
Czyli 50 lat. I tutaj trzecie miejsce. KMP Zabrze, reprezentantka właśnie tego klubu Beata Heromińska, godzina 47.
Naprawdę. 5 pętelki i każda pętla to jest wyzwanie. Naprawdę. <laughs> Zapraszam serdecznie.
Małgorzata Stefańska, godzina 39:37 i zwyciężczynią została Renata Szwed z Czechowic Dziedzic.
Trasa jest cudna. Każda pętla jest taka sama, ale przy każdej pętli wiadomo, co nas czeka na zakręcie. I to przez to też jest dobry potem czas. Wiem, gdzie zakręt, gdzie pod góreczkę.
ZF, nie wiem, co to jest, nie rozwinąłeś skrótu.
Naprawdę super.
Pogoda nie była przeszkodą.
Pogoda była super rewelacyjna. Lepiej się biega, jak jest taka pogoda jak dzisiaj.
Robią przekładnie kierownicze.
<laughs> Tak więc zapraszam. <laughs>
Powiem szczerze, że no, zrobiłem życiówkę, bo biegałem już półmaraton, zresztą biegam od 15 lat, także nie nastawiałem się co prawda na pudło, że tak powiem, ale było fajnie, fajna pogoda, ja lubię tak, jak jest chłodniej i to warunki były super, no i asfalt, nie było takich przewyższeń, więc fajnie, cieszę się, że mi się udało mi się stanąć na pudle, bardzo super, jestem zadowolony z biegu, także i z organizatorów w ogóle, także chciałbym też pogratulować organizatorom za wspaniałe przygotowanie, także super.
One tak, pięknie. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy, moi drodzy, i oczywiście my teraz już przenosimy się na arenę naszych sportowych zmagań, ponieważ pamiętajcie, że teraz biegamy na 10 kilometrów. Bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia z tymi zawodnikami, którzy dzisiaj wystąpili. Już mam nadzieję, że za rok, a być może też na innych imprezach. I co? Biegajmy, cieszmy się tym i widzimy się z Wami za rok mniej więcej o tej samej porze. Trzymajcie się, papa.